Koleżanki i koledzy,
witajcie!
Proponujemy Wam, kochani, udział w cotygodniowej audycji pod tytułem
Dzieci dzieciom zwiastują dobrą nowinę.
Chrystus, który powołał celnika Mateusza, aby głosił innym Ewangelię, powołuje również Ciebie i mnie do niesienia dobrej nowiny ludziom spotkanym podczas tegorocznych wakacji. Chcielibyśmy mili na ten czas wypoczynku dać kilka myśli, nie zaciążą w plecaku, a może okażą się pomocne w drodze do Boga.
Jezus kocha wszystkie dzieci, kocha ciebie, siostrę, mnie. On na krzyżu życie złożył, On i ciebie zbawić chce. Kochaj Jezusa, kochaj Jezusa, On cię miłuje, imię Twe zna. Kochaj Jezusa, kochaj Jezusa, On cię miłuje, imię Twe zna. Jezus karmi wszystkie dzieci słowem prawdy, ciałem swym. On na krzyżu życie złożył, On i ciebie zbawić chce. Kochaj Jezusa, kochaj Jezusa, On cię miłuje, imię Twe zna. Kochaj Jezusa, kochaj Jezusa, On cię miłuje, imię Twe zna. Pan przebacza nasze grzechy, tylko On wyzwala nas. On na krzyżu życie złożył, On i ciebie zbawić chce.
Kochaj Jezusa, kochaj Jezusa, On cię miłuje, imię Twe zna. Kochaj Jezusa, kochaj Jezusa, On cię miłuje, imię Twe zna. Jezus daje pokój światu, radość, miłość, szczęście swe. On na krzyżu życie złożył, On i ciebie zbawić chce. Kochaj Jezusa, kochaj Jezusa, On cię miłuje, imię Twe zna. Kochaj Jezusa, kochaj Jezusa, On cię miłuje, imię Twe zna. Tylko Jezus dać ci może życie wieczne, nieba dar. On na krzyżu życie złożył, On i ciebie zbawić chce. Kochaj Jezusa, kochaj Jezusa, On cię miłuje, imię Twe zna. Kochaj Jezusa, kochaj Jezusa, On cię miłuje, imię Twe zna.
Wspaniałe jest przesłanie płynące z piosenki, że Jezus kocha mnie. On jest zawsze żywy i prawdziwy. Czy pamiętasz o tym?
Tymczasem sprawdza się stare porzekadło.
Jak trwoga, to do Boga.
Są ludzie, którzy chcą być z Bogiem w modlitwie, w kościele, w szkole, gdy jest trudna klasówka, lecz uważają Go zbędnego na wycieczce, na boisku sportowym, w górach, nad morzem. Czy to nie jest postawa faryzejska?
Kochani, niedługo opustoszeją miasta, zaroi się na dworcach i drogach, zaczną pęcznieć pociągi, autobusy, zaludni się w górach i nad wodami, w najdalszych zakątkach zjawią się spragnieni ciszy turyści. Zacznie się ogólnokrajowa wędrówka.
Jedni powędrują z północy na południe, inni z gór nad morze. Ci z zatłoczonych miast będą szukać zdrowego powietrza dla swych zadymionych płuc i spokoju dla swych zmęczonych nerwów. Może śnią ci się tafle jezior, gdzie znajdziesz cudowne miejsce na biwak.
Może cieszysz się na chłodne fale Bałtyku, gorące i palące promienie słońca, ciepło nadbrzeżnego piasku morskiego, a może czekają cię jeszcze piękniejsze atrakcje?
Jakże wiele jest powodów do tego, abyśmy uwielbiali Pana. Wystarczy rozejrzeć się wokół siebie, by dostrzec samego Boga i Jego dobrodziejstwa. Jest tyle rzeczy naokoło. Ścieżka wśród złocistego zboża, łąki piękniejsze od perskich dywanów, przydrożne kapliczki i wierzby płaczące, pikujące w niebo topole, skowronek jako kropla na błękicie, majestat gór, szumiące borem lasy, wieczorny koncert żab, zachód słońca nad morzem, noc rozgwieżdżona nad jeziorem, nocne ujadanie psów, nocna woń maciejki. Umiej się tym zachwycać, bo piękno jest po to, by zachwycało.
Wakacje to czas żywego kontaktu z przyrodą, czas dotykania ziemi, kontemplacja piękna, potęgi i mądrości. Zechciej w tym wszystkim dostrzec palec Boży. Czy wiesz dlaczego?
Bo cały świat jest pełen jego śladów. Sam Pan Jezus mówił pewnego razu o potrzebie patrzenia na kwiaty i ptaki. Chciał nas przez to nauczyć bezinteresownego stosunku do świata i przyrody.
Przecież od nas tak bardzo zależy, aby w czasie naszych wędrówek wakacyjnych nie przyczyniać się do dewastacji pięknej przyrody. Czy o tym pamiętasz?
Mam do ciebie, mój drogi, prośbę. Nie wstydź się zdjąć czapki i pomodlić przed zmurszałym krzyżem przydrożnym. Nie omijaj kościołów na swej wakacyjnej drodze i nie traktuj ich jedynie jako szacownych zabytków, ale poczuj się w nich jak u siebie w domu, jak w domu Ojca.
Będę pamiętać w niedzielę i święta o udziale we mszy świętej, by skierować wzrok ku niebu i pomyśleć o własnej duszy. Sądzę, że żadna modlitwa na wolnym powietrzu nie może równać się z ofiarą mszy świętej. Niedziela bez mszy świętej to jak dzień bez słońca. Jak ciało potrzebuje powietrza, tak dusza modlitwy. I nie powinnam wstydzić się jej odmawiania.
Jeśli wakacje mają być uwielbieniem Boga, jeśli pragniesz, żeby przyniosły ci spodziewaną korzyść, o czym musisz pamiętać, Aniu droga?
Muszę pamiętać, że swoboda nie znaczy tyle, co swawola, że zasłużony wypoczynek i godziwa rozrywka bynajmniej nie pokrywają się z próżniactwem. Mam wypoczywać, ale też wystrzegać się jak ognia nudy i lenistwa. Będę śpieszyć z pomocą rodzicom.
Szymon był zamożnym Żydem, pod swój dach zaprosił Pana. Jezus przyszedł, zajął miejsce i zaczęła się biesiada. Wtem podeszła doń kobieta, która złą opinię miała i upadłszy na kolana, łzami nogi oblewała. Wtem podeszła doń kobieta, która złą opinię miała i upadłszy na kolana, łzami nogi oblewała. Namaszczała je olejkiem i włosami wycierała i z pokorą miłościwie stopy Jego całowała. Szymon myślał sobie wtedy, gdyby Jezus był prorokiem, wiedziałby, kim jest ta dama, wszak to jest grzesznica znana. Szymon myślał sobie wtedy, gdyby Jezus był prorokiem, wiedziałby, kim jest ta dama, wszak to jest grzesznica znana.
Gdy Szymonie w dom Twój wszedłem, nie podałeś misy z wodą. Ona zaś oblała łzami, namaściła olejkami. Pocałunkiem mnie witałeś, gdy wchodziłem w Twoje progi. Ona zaś wzruszona wielce całowała moje nogi. Pocałunkiem mnie witałeś, gdy wchodziłem w Twoje progi. Ona zaś wzruszona wielce całowała moje nogi. Odpuszczone są Twe grzechy, bowiem mnie umiłowałaś. Poprzez kruche wiarę żywą życie swoje ocaliłaś. Odpuszczone są Twe grzechy, bowiem mnie umiłowałaś. Poprzez kruche wiarę żywą życie swoje ocaliłaś. Odpuszczone są Twe grzechy, bowiem mnie umiłowałaś. Poprzez kruche wiarę żywą życie swoje ocaliłaś.